No i witam z jarmarku Świętego Dominika w Gdańsku. Ten jarmark ma bardzo, bardzo długą tradycję. Ja oczywiście jedyne, co mogłem kupić, to amerykańskie kanistry. Ten trochę lepszy, ten trochę gorszy. Do Willysa, czy do Forda GPW, czy do GMC w sam raz. Więc niestety ja nic innego tutaj nie kupię. Hełmów już mam dosyć, a kanistrów nigdy za dużo. Też chyba mam z 40 ileś, także zresztą może pokażę Wam swoją kolekcję w warsztacie. No właśnie, moja kolekcja kanistrów właśnie tutaj następująco się prezentuje. Prezentuje się w przyczepie. Po to właśnie mam tą przyczepę od Willysa. Już wielokrotnie ją pokazywałem, ale myślę, że jakiś mały update by się tutaj przydał. Najpierw trzeba wspaniałą naszą plandeczkę rozwiązać. Przynajmniej w kilku punktach. Wojtek montuje akumulator, bo był pożyczony przed chwilą do odpalania wolinowego Willysa. Właśnie, póki ja tutaj rozwiązuję, to może zobaczcie, jak odpaliliśmy wolinowego Willysa. No dobra, jak ci mogę pomóc?
Tak, to już ci powiem, że to przestało hałasować.
Zaczepione, tam nie ma zaczepione.
No nie wiem, wydaje się, że czy nie.
Nie no, niech se hałasują. Paliwo jest, tak?
No to tak.
Stanie mam zaciągnięte.
Jest włączone, no. No nie, nie, nie. No i troszkę zapłon tutaj. Nie pompujemy, bo...
Uważaj,
No. No dobra, spróbujemy.
No.
Tak chcę.
No.
Ssanie w ogóle mamy? Ssanie wyciągnięte.
Teraz wypuściłem.
No to teraz jeszcze wyciągnij. O tak, okej.
Tak mocniej?
Troszeczkę tak i troszeczkę gazu też.
No widzę, znowu. No to zawsze było takie proste. Jest ciśnienie? Ciśnienie. Tak. Weźmiesz telefon w rękę i skręcisz trochę bliżej tutaj?
No cóż,
Pozdrawiamy Tomasza, właściciela samochodu. Tomku, Wojtek właśnie uruchomił twój silnik.
super działa, naprawdę. Cichutki jest, nie?
Bardzo cichutki, bardzo elegancko pracuje. To jest ten rozrzut na koła.
No to prawda, nie? No zobaczcie, nie?
Super. Teraz się już nagrzewa rura, zaraz się zrobi ciepło tak. Farba odpadnie.
Pokaż. Teraz bliżej, parę rzeczy. <clears throat> Zastosowaliśmy pompkę paliwa ze szklanym wziernikiem. Po prostu jest lepiej widać, że jest poziom, że nie opada. Trochę go jeszcze buja, bo zimny i wymaga regulacji, ale będzie dobrze. Tu wszystko działa, bimetal będzie działał. Jeszcze odmy nie mamy tutaj tego tutaj, ale to małe znaczenie ma na razie.
Tutaj mamy zaślepione.
Tu mamy zaślepione, żeby fałszywego powietrza nie ciągnął. No okej, wycieków na razie nie widać i mam nadzieję, że nie będzie.
Pokaż ciśnienie oleju może.
Ciśnienie oleju jest, jak widzisz, 50, na wolnych obrotach jest bardzo dobre. Ogólnie jest cichutki. Tutaj słychać, bo nie mamy jeszcze filtra. O, jeszcze cichszy, jak przytkniemy troszeczkę rurę od filtra powietrza. I prosty wentylator, normalnie rewelacja.
Tak, bardzo ładnie.
No.
Wygląda na to, że jeszcze w tym tygodniu możemy zakładać karoserię, pomalować, założyć wały i chyba będzie można już pojeździć.
Tak, w tym tygodniu założymy. No. Myślę, że gdzieś tak w ciągu 2 tygodni wyjedziemy, nie? Tak, żeby takie tam próbne jazdy robić, jakąś regulację jeszcze.
No.
Bardzo dobry wybór z tym gaźnikiem, tak? On tu będzie pracował i nie będziesz miał kłopotu, nie?
Tak, świetnie, polecam.
Nie będziesz miał kłopotu.
No nic, elektryka jeszcze, o takie rzeczy, ale tu wszystko działa. Starter elegancko, prądnica, nie wiem jak czy tam ładuje, no powinna ładować, nie?
Tylko na razie akumulator ode mnie pożyczony. Tylko na razie pożyczony, spokojnie. Kupimy ci nowy.
To będzie nowy akumulator, ten jest rozruchowy. No i tyle, tak to mniej więcej wygląda.
Woda cieknie, ale to z przelewu, nie?
Tak, woda z przelewu leci, bo tam dużo było wlane. Zresztą tam ta uszczelka jeszcze jest do ułożenia w korku, ale to poprawimy, to się nie należy tym przejmować. No, tutaj się, to jest konserwacja taka oryginalna, fabryczna, więc ona się ładnie wypali, wytopi, będzie szaro-czarne i nie będzie się świecić. No będą jeszcze przewody od ssania i od gazu ręcznego. To podłączymy. No po prostu całość musi być zrobiona, nie? Ale naprawdę fajnie. Bez wielkich drgań. Naprawdę mega. No. Zresztą widziałeś, naprawdę to było pierwsze odpalenie.
Super sprawa.
Nic nie kombinowaliśmy. Oczywiście wcześniej pokręciliśmy tym silnikiem, żeby zaciągnął olej, żeby nie wystartował po prostu bez oleju, tak?
Żeby zaciągnął paliwo też.
Żeby zaciągnął paliwo. No i 3 razy, 3 ruchy. No, gaźnik był też lekko dopiero zalany ręczną pompką, więc moim zdaniem petarda. Oby tak zawsze po tygodniu stania.
A tu jednak odwrotnie, tak?
Tak, ja odwrotnie cewkę obrócimy, będzie dobrze, nie?
A, no to trzeba ją obrócić i tyle.
No i tyle. Te takie tutaj wszystkie dymy, które się pojawiają, to naturalne, to jest...
Całkowicie naturalne to jest po prostu farba na wydechu, która teraz się wypala.
No. Zresztą to, co malowałeś, to też się wzięło, weźmie i wypali wszystko, nie? O.
No i ta konserwacja też paruje. Ale naprawdę fantastycznie pracuje.
Super, no naprawdę. Chyba dobry wybór, że kupiony, gotowy i już, nie?
Świetna sprawa.
Czad, naprawdę, nie? Temperatura rośnie, wszystko ok, wszystko w normie. Normalnie taka prawidłowa praca to będzie między tutaj 165 a 185. To jest taki zakres właściwy. Myślę, że będzie wszystko dobrze.
No dobra.
No i proszę, tutaj mamy 25 kanistrów ułożonych, czy ustawionych w zasadzie w 5 rzędach po 5. Tutaj kolejne 3, one niektóre już są pouszkadzane, nie mają rączek, nie mają odpowiednich korków. Ten to w ogóle rozpoczęte piaskowanie na nim było, żeby odsłonić, co jest pod spodem, ale niedokończone, bo się okazał dziurawy. Tu też niewłaściwy korek. No i moje dwa wczorajsze zakupy na jarmarku. Ten ma troszeczkę gorszą farbę, jakiś tutaj był malowany, więc on się raczej nadaje do piasku i ponownego malowania. Ten natomiast, on był dodatkowo malowany, ale wydaje mi się, że ta farba ma taką fajną patynę, żebym to zostawił. Nawet go odkręciliśmy, w środku wygląda całkiem ciekawie. Więc myślę, że jakieś głębokie czyszczenie i będzie fajnie. A tutaj natomiast kanister niemiecki. Jakoś w zeszłym roku przyszedł pewien pan tutaj do warsztatu, powiedział, że ma stary kanister. I się okazało, że jest to kanister niemiecki z 1943 roku. No i odkupiłem od tego pana ten kanister. Więc mamy 25 plus 3, 28 plus nowe 2 to jest 30. Jeden niemiecki i na moim Willysie są jeszcze dwa, ale podobno dwa z tych kanistrów w przyczepce są Wojtka, więc chyba mam tylko 30.
Siadło ładowanie.
No właśnie.
Nie wiem czemu.
Po 5 latach siadło ładowanie.
Ale znowu się pojawiło, więc może się zgrzał trochę, bo długa trasa była. Może dlatego.
Może.
Potem wróciło. No ale akumulator się wyładował, więc trzeba go tam podładować i tyle.
No i dobrze.
I działa.
Piękny masz gaźnik.
<laughs>
Piękny nowy, nowy karter.
I działa.
I działa. W ogóle tak tutaj jest czysto i ładnie. Przy okazji jeszcze progres przy slat grillu z Holandii. Podszybie jest częściowo naprawione. Jeszcze tutaj zostały jakieś otwory do naprawy, natomiast to, co tutaj było najgorsze, zostało już przez Rafała naprawione. Dzisiaj jest bardzo cicho u nas w warsztacie, bo Rafał jest na urlopie. A to mu się często nie zdarza.
Ogólnie przód jest już naprawiony, podłoga też jest już pospawana, w kilku miejscach jeszcze będzie trzeba coś tam doszlifować, odklepać czy coś, z tyłu na pewno jeszcze dociąć. Zgrzać wzmocnienie, jedno wzmocnienie jest już zgrzane, a może już nawet dwa wzmocnienia są zgrzane. Wanienka jest zgrzana, dorobiona od zera, wczesna slotowa wanienka. Nadwozie jest podzielone już na dwie połówki, tył i przód. I teraz będziemy musieli, już w sumie Rafał będzie musiał naprawić tył. Też każdy panel z osobna. Tutaj najwięcej uwagi poświęci Rafał na tylną burtę, żeby ją uratować, a ta tylna burta jest tutaj bardzo wartościowa, ponieważ jest to burta od Slat Grilla, czyli wczesny Willys jeszcze z tłoczeniem producenta na tylnej burcie. A tam z tyłu Wojtek pracuje przy wolinowym Willisie. Tutaj jeszcze jest Olsztyński, przy którym też się dużo teraz dzieje, bo ma poskładany silnik. Dzień dosyć intensywny, właśnie się zakończył, chłopaki idą do domu, ja też za chwilę zamykam firmę. Natomiast proszę Was o to, abyście subskrybowali nasz kanał, kliknijcie też w dzwoneczek, żeby nie pominąć żadnych treści, wtedy dostaniecie powiadomienia o nowym filmie, a filmy się raczej ukazują raz w tygodniu, czasami dwa razy, a czasami raz na 2 tygodnie, różnie to bywa w zależności od tego, jak dużo jest pracy. Willys wolinowy wkracza w kolejną fazę uzbrajania. Właśnie Wojtek założył grill, zakłada powoli kedrę i jutro chyba już będziemy zakładać nadwozie, instalację elektryczną i jeszcze w tym tygodniu się przejedziemy. Do zobaczenia następnym razem.